Witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z makijażem typu chat makeup. Mam kilka nowości, które chcę Wam tutaj pokazać w akcji, więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak ten makijaż powstał i te wszystkie nowe kosmetyki, które mam, to oglądajcie dalej. Na całą twarz oczywiście nakładam bazę w formie balsamu po goleniu dla mężczyzn, tak jak zwykle. Natomiast pod oczy mam tutaj krem, którego ostatnio używam regularnie. Jest to krem pod oczy Pep Start firmy Clinique. I to jest taki lekki krem, który świetnie nadaje się pod makijaż. On ma bardzo dużo peptydów w sobie, więc fajnie na, nawilża i napina tą skórę. I daje takie uczucie mm, orzeźwienia tej skóry pod oczami. Ostatnio bardzo lubię go używać. Ja mam tutaj taką kulkę, którą y, możemy sobie ten y, krem rozetrzeć. I co najważniejsze, co zauważyłam, że dużo lepiej wygląda korektor nałożony na ten krem, niż kiedy nie nakładam kremu pod oczy, więc coś w tym musi być. Kolejną nowością jest podkład firmy Pupa Made to Last Extreme Staying Power Total Comfort Foundation Oil Free. I to jest numer zero zero jeden i on jest bardzo fajny, jaśniutki w opakowaniu. Jak sobie zobaczycie, jest, <laughs> no powiedziałabym, że jest dla mnie idealny, natomiast jego problemem jest to, że on na skórze niestety oksyduje i bardzo ciemnieje. Ale no trudno, nałożę go. On się, y, on się bardzo fajnie na tej skórze zachowuje i troszeczkę przypomina mi i w konsystencji, y, i w zachowywaniu się ogólnie na skórze Revlon Color Stay. I ma podobny zapach nawet jak Revlon. I jeżeli chodzi o krycie, to określiłabym je jako średnie, jakoś super tutaj wszystkiego nie zakrył. Natomiast ma bardzo ładne wykończenie, ponieważ to wykończenie nie jest takie bardzo matowe, nie jest takie pudrowe, tylko mm, przy tym mocnym kryciu i dość dobrej trwałości mm, ta skóra jest nadal taka, taka rozświetlona, więc to mi się podoba. Teraz oczywiście korektor, użyję y, korektora Avon, idealna cera w kompakcie, który prezentuje się tak. Nakładam go pod oczy. Wychodzę troszeczkę niżej, żeby utworzyć tutaj tak jakby trójkąt.
Skrzydełka nosa, broda. I to w sumie wszystko. Wklepuję to wszystko palcem. W międzyczasie na usta nałożyłam balsam do ust firmy H and M. Jest to waniliowy balsam do ust w takiej tubeczce. I teraz H and M wypuścił ekologiczne kosmetyki pielęgnacyjne z wszystkimi ekocertyfikatami, więc jeżeli to Was interesuje, to zaciekawcie się, bo ten balsam akurat jest świetny i bardzo ładnie wygląda. Wygląda jak błyszczyk i super nawilża. Naprawdę jestem zakochana w tym balsamie. Kolejną nowością, którą Wam tutaj muszę pokazać, jest korektor firmy Sephora. Jest to korektor w pędzelku, który mm, wychodzi po przekręceniu. Jest to korektor rozświetlający e, Smoothing and Brightening Concealer i to jest numer zero jeden Clear Light. I ten kolor to jest pierwszy tak jasny korektor, że dla mnie on jest za jasny, więc świetnie się sprawdza przy mojej bardzo bladej cerze jako rozświetlacz. Nie umiałam wcześniej znaleźć korektora, który by był jaśniejszy od mojej cery, ponieważ moja, moja skóra jest tak blada. I to jest pierwszy korektor, który znalazłam, który jest praktycznie troszeczkę bardziej kremowy niż biały, ale podchodzi już pod biel, <laughs> więc to jest rewelacja. I nakładam go tam, gdzie chcę rozświetlić przestrzeń. Nie nakładam go stricte pod oczy, ponieważ ym, tak jakby zauważyłam, że jak nakładam go na ten korektor z Avonu, to te, te produkty nie chcą się ładnie połączyć i w tym momencie no dzieje się gorzej, niż bym chciała, żeby się działo, bo tutaj zależy mi na mocnym kryciu, a ten korektor to jakby to krycie troszeczkę odbiera temu yy, korektorowi z Avonu. Wklepuję wszystko palcem. Tu mogę sobie jednak pędzlem, będzie szybciej. I ten korektor daje taki piękny, delikatny, rozświetlony efekt. I tego mi bardzo brakowało, bo nie umiałam znaleźć korektora do rozświetlania mojej skóry. Kiedy macie ciemniejszą karnację, nie ma z tym problemu, bo obojętnie jaki korektor kupujcie, w najjaśniejszym kolorze to będzie po prostu to wszystko grało. Natomiast w moim przypadku przy takiej jasnej skórze nie było niczego, co by było jaśniejsze i co by mi tą skórę rozświetliło.
I wreszcie znalazłam ten korektor, który jest rewelacyjny. Kosztuje około pięćdziesiąt złotych, tutaj Wam dokładnie dodam, bo nie pamiętam, ale naprawdę jest świetny i warto czekać na promocję, przykładowo dwa za jeden, bądź drugi kosmetyk za złotówkę, wtedy można go dorwać bardzo, bardzo tanio. I teraz czas na utrwalenie tego wszystkiego. I ostatnio oglądałam film Maxineczki, w którym pokazywała zamienniki pudru firmy Sena, który jest bardzo, bardzo drogi, i pokazywała właśnie zamiennik, który był praktycznie identyczny. Jest to puder z Inglota. Ja tu mam w środku wkład. Tą paletkę możecie kupić sobie osobno. Jest to ten klasyczny, matujący puder z normalnej kolekcji Freedom System. Nie wiem, jaki to jest dokładnie odcień, wiem, że to jest najjaśniejszy, ale tutaj dodam Wam numerek, bo jak go teraz wyciągnę, to on mi się posypie. Bo niestety jego minusem jest to, że po pierwsze on się niesamowicie pyli, przez co jest bardzo, bardzo mało wydajny, ale to, jaki efekt daje na skórze, yy, rekompensuje mi wszystko i ja jestem w stanie go kupować nawet raz w miesiącu, jeżeli by się miało tak szybko skończyć. Ale kolejnym minusem jest to, że trzeba z nim po prostu się obchodzić jak z jajkiem, bo on od razu pęka i wylatuje z tego metalu, z, z tego, z tej po prostu podstawy. Raz go mocniej po prostu odłożyłam na toaletkę, cały mi popękał, otworzyłam i dobrze, że go uratowałam, wciskałam go na siłę do środka, sprasowywałam go tak jakby. A raz mi spadł i w ogóle się już totalnie posypał, więc trzeba z nim uważać, ale przez to, że jest taki plastyczny, można go ładnie uklepać i <laughs> uratować w takiej sytuacji. Także no, ma minusy, ale to jak wygląda na skórze, to jest rewelacja. Kosztuje, wkład kosztuje dwadzieścia pięć złotych, paletka, jednorazowy zakup to jest około szesnaście chyba złotych, więc no, nie są to jakieś kolosalnie wielkie ceny, więc myślę, że warto spróbować, jeżeli jeszcze nie próbowałyście. Nakładam go pod oczy i to jest pierwszy puder w historii stosowania pudrów, jeżeli chodzi o moją osobę, który ładnie ukrywa mi tutaj to zapadnięte miejsce przy oczach, to, to się nazywa tak zwana Dolina Łez. I w tym momencie światło mi się tutaj załamuje i zawsze mam tutaj taki wielki dół. Ten puder ładniej to ukrywa niż każdy inny, którego używałam, więc to jest dla mnie no, coś nowego i wreszcie to wygląda tak, jak powinno wyglądać. Więc jeżeli macie problem właśnie z Doliną Łez i chcecie to wszystko fajnie zakryć, to najpierw bardzo mocno kryjący korektor, no i dobrze dopasowany puder. Widzę już teraz, że yy, puder jest <laughs> bardzo ważnym yy, kosmetykiem w przypadku, jeżeli chcecie to zakryć.
Nakładam go większą ilością na strefę T. A teraz biorę sobie większy pędzelek i możecie zobaczyć, jak on się pyli. Mam nadzieję, że tutaj to będzie widać. Nie wiem, czy to tutaj widać, ale naprawdę musicie mi uwierzyć na słowo, że on się cholernie pyli. Nakładam go dużym pędzlem na całą resztę twarzy. O, kotek przyszedł. Przeszkadzać, no bo ostatnio robi tylko to, nie? Czyli ostatnio tylko i wyłącznie przeszkadzasz. Takie życie. Jeżeli chodzi o makijaż brwi, to ostatnio u mnie się nic nie zmienia, więc yy, zrobię to poza kamerą i zaraz wrócę. Brwi mamy zrobione, możemy przejść do makijażu oka. I dzisiaj użyję oczywiście jako bazy cienia w kremie Color Tattoo w odcieniu Creme de Rose. Zawsze go używam. Yy, moim zdaniem nie ma lepszego dla moich powiek akurat. Jeżeli chodzi o makijaż oka, użyję kolejnej nowości. Jest to paleta matowych cieni firmy Kobo. Kosztuje około dwudziestu pięciu do sześciu złotych. Mamy tutaj w środku pięć pięknych, neutralnych odcieni. Natomiast ta paleta również ma plusy i minusy, ale o tym będę Wam mówić za chwilkę. Makijaż zacznę sobie od najjaśniejszego cienia, którym zmatowię sobie przestrzeń ponad załamaniem. I tak, jeżeli chodzi o tą paletę, to nie jest to moje pierwsze wrażenie. Ja jej już używałam kilka razy. I sprawa z nią wygląda tak, że cienie są tak niesamowicie mocno napigmentowane, że jest to chyba najbardziej napigmentowana paleta, jaką kiedykolwiek miałam, więc to jest na wielki plus. Pracuje się z tymi cieniami rewelacyjnie, ponieważ ich konsystencja, ja Wam tutaj zrobię swatche, to są y, trzy szybkie, trzy szybkie ruchy y, po cieniach i zostaje nam tyle pigmentu na skórze. To jest po prostu, dla mnie to jest kosmos. Y, ta konsystencja jest, nie jest taka bardzo sucha, jest y, bardzo plastyczna, powiedziałabym nawet delikatnie kremowa, przez co y, blendowanie tych cieni to jest czysta przyjemność. Natomiast ich wielkim minusem jest to, że one się cholernie, cholernie pylą. I przez to, tak samo jak ten y, puder z Inglota, będą mało wy- mniej wydajne niż taki tradycyjny cień. Natomiast efekt, jaki dają, rekompensuje. Kolejnym razem jest ta sama sytuacja, że efekt, jaki te cienie dają, rekompensuje to, że one się pylą. Trzeba z nimi uważać, bo wszystko jest zazwyczaj usyfione. Ta paleta oczywiście, jak widać, jest brudna. I ona jest brudna przez to, że te cienie się tak pylą. Ale no niestety, coś za coś. Teraz biorę sobie puchacza i ten cień beżowy. I tu mam nadzieję, że będzie widać, jak on się pyli. On się po prostu totalnie sypie. Bardzo dużo go zostaje na pędzlu, więc y, musimy pamiętać, żeby strzepać nadmiar.
I ten cień nakładam na załamanie powieki i powyżej. Teraz biorę kolejny cień z kolei. Jest to taki, powiedzmy, średni, neutralny brąz. I nakładam go w zewnętrznym kąciku oka i wchodzę z nim w załamanie powieki. Zaraz to jeszcze będę dokładnie blendować. Natomiast z tymi cieniami pracuje się naprawdę tak łatwo, że nie ma problemu, nawet kiedy zrobicie jakąś większą plamkę w jednym miejscu, to nie ma problemu jej rozetrzeć, bo one są tak kremowe, że wystarczy kilka ruchów pędzla i one są totalnie rozcieniowane. Także dla mnie to jest naprawdę wow. Jeszcze troszeczkę tego cienia nabieram na puchaty większy pędzel, na sam czubeczek i staram się wpracować go bardziej w załamanie, żeby to załamanie przyciemnić, ale żeby to nie było takie oczywiste przyciemnienie, żeby to był taki tylko delikatny dymek. I ostatnio zauważyłam, że bardzo wiele dziewczyn yy, mówi, że cieniami Kobo pracuje się o wiele lepiej niż cieniami Inglota. I ja się muszę z tym zgodzić, ponieważ cienie z Inglota faktycznie są bardzo, bardzo suche, przez co no, ta praca nie jest taka przyjemna jak z cieniami, które mają taką fajną, powiedzmy masną konsystencję. Więc jeżeli miałabym wybierać cienie Inglot bądź Kobo, to faktycznie wybrałabym Kobo. Jeszcze muszę wspomnieć, że kolorystyka tej palety jest tak rewelacyjnie skonstruowana, że praktycznie sprawdzi się w, na każdą sytuację, dla każdego typu urody. Jedynie tutaj ten chłodny cień może się nie przydać ciepłym typom urody, ale te cienie można wyciągać, to są wkłady. I można tutaj każdy cień z tych wszystkich wymienić na jakikolwiek inny, innej firmy nawet, bo te kółeczka są tych samych rozmiarów co przykładowo M A C, Makeup Geek i Inglot, więc z tym nie będzie problemu. Więc jest to fajna sprawa i ja tą paletę zawsze biorę na wyjazdy ostatnio. Na wyjeździe nie jest mi potrzebne nic więcej. Kiedy mam tą paletę, jestem w stanie zrobić pełny makijaż oka bez żadnego problemu, więc... I teraz mamy już takie, powiedzmy, przydymione oko, więc wezmę sobie jeszcze mały kulkowy pędzelek i jeszcze ciemniejszy cień. Na razie nie będę używać tej czerni, bo ona jest tak mocno napigmentowana, dosłownie jak sadza, że może mi tutaj zbyt mocno przyciemnić ten makijaż, ale biorę ten przedostatni cień i przyciemniam linię rzęs przy zewnętrznym kąciku.
dochodząc mniej więcej do połowy oka. Mogę wrócić do pędzelka do rozcierania i delikatnie przydymić sobie tutaj tą linię. To sprawia, że to oko pomimo tego, że nie ma kreski, bardziej wyciągnęło się na takie kocie oko, na kształt migdała, który wygląda przynajmniej u mnie o wiele lepiej niż takie okrągłe kształty cieniowania. Teraz czas na powiekę dolną, którą zaznaczę na całej długości tym średnim brązem na środku. Zostawiam tylko wolny wewnętrzny kącik, żeby go nie przyciemniać. I w zewnętrznym kąciku nakładam jeszcze trochę tego ciemniejszego koloru, żeby utworzyć tutaj większą głębię tego zewnętrznego kącika. I teraz, żeby to cieniowanie urozmaicić, biorę odrobinkę cienia Makeup Geek, który nazywa się Karma i nakładam go w wewnętrzne kąciki. A dolne wewnętrzne kąciki rozświetlam jeszcze najjaśniejszym cieniem. W tym momencie tworzy nam się bardzo ciekawy efekt, ponieważ tutaj mamy nałożony cień, tutaj mamy przestrzeń bez cienia i dopiero tutaj zaczyna się ciemniejsze cieniowanie. Cieniowanie mamy skończone i podsumowując tą paletę, czy warto ją kupić? Zdecydowanie warto ją kupić. Jest to świetna jakość w niskiej cenie, bo cień jeden pojedynczy tutaj wychodzi około pięciu złotych, więc to nie jest y, pieniądz za tak dobrą jakość cieni. Natomiast trzeba z nimi uważać, żeby za bardzo y, nie usypić sobie przestrzeni pracy przy makijażu. I trzeba się z tym liczyć, że te cienie się sypią, więc szybciej się skończą niż takie tradycyjne cienie innych firm. Natomiast efekt, jaki dają, jest o wiele ładniejszy moim zdaniem i lepiej się z nimi pracuje, więc tak, coś za coś, ale moim zdaniem bardzo, bardzo warto. Tym bardziej szukajcie jej na promocjach. Czasem jest czterdzieści procent na Kobo, więc wtedy można ją kupić za grosze. Wiem, że jest jeszcze paleta, taka sama piątka błyszczących cieni, ale jeszcze jej nie mam, więc nie mogę się jeszcze <laughs> na jej temat wypowiedzieć, natomiast ta matowa rewelacja. Teraz podkręcę sobie rzęsy i wytuszuję je tuszem, tym co zwykle z L'Oreala. Nie będzie tutaj żadnych nowości w tym temacie.
I teraz czas na rzęsy. W ostatnim filmie pokazywałam Wam metodę, na którą trafiłam na internecie. Nie jest to moja metoda nowa wymyślona, tylko jest to taka innowacyjna metoda klejenia rzęs sztucznych od dołu do linii wodnej oka. Jeżeli jeszcze nie widziałyście tego filmu, to odsyłam Was do tego filmu, tam wszystko na ten temat mówię. Natomiast dzisiaj spróbuję dokleić od spodu cięższe rzęsy na szerokim pasku. Dobra, używam kleju Ardell Lash Grip. No i próbujemy. Trzymajcie za mnie kciuki, bo to jest trochę hardcore chyba. No to już nie jest tak wesoło jak wcześniej, bo te rzęsy są dłuższe. Ja bym je musiała skrócić. Ale czekajcie, czekajcie, bo to chyba działa. Są przyklejone, ale teraz je muszę ładnie scalić i dokładnie ułożyć. Nie. Mm-mm. Mm-mm, mm-mm. Więc tak, grube paski y, niestety kłują od wewnętrznego i zewnętrznego kącika, bo to jest za duża powierzchnia y, do tak małej powierzchni skóry, jaką jest linia wodna. W tym momencie to za bardzo czuć, więc nie polecam grubych pasków rzęs. Ale jeżeli chodzi o rzęsy na żyłce, które teraz przykleję, to zarówno połówki, jak i całe Ardell Demi Wispies zachowują się u mnie rewelacyjnie. Dokleiłabym całe paski, natomiast już nie mam. Czekam na przesyłkę i zostały mi tylko i wyłącznie jedne połóweczki, które teraz dokleję. I kolejny raz, jeżeli chodzi o ten pasek, przeźroczysty, nie było żadnego problemu z klejeniem. Niewyczuwalne są dla mnie te rzęsy, więc przeźroczyste polecam, pełnych niestety nie polecam, bo zapłaczecie się po prostu totalnie. A poza tym oko jest na tyle delikatną częścią ciała, że nie ma sensu go podrażniać, bo możemy sobie zrobić krzywdę przez totalną głupotę po prostu, więc po co? Jeśli chodzi o makijaż reszty twarzy, to nic się tutaj nowego nie pojawia. Zaczynam od bronzera firmy Makeup Geek. Nazywa się Breakup. Konturuję policzki.
Nakładam również trochę na uszy i ocieplam również, e, szyję, ponieważ ten podkład delikatnie zoksydował, więc muszę to wszystko wyrównać, żeby tu nie było żadnego odcięcia się, e, twarzy od szyi. Jeszcze delikatnie na skronie i boki nosa. Jeżeli chodzi o róż, to ostatnio znów uwielbiany Makeup Geek w odcieniu Honeymoon. I rozświetlacz tym razem Mer Luminizer, ponieważ, e, ostatnio go bardzo zaniedbuję, a nadal, e, bardzo go lubię, więc trzeba go używać. Nakładam na szczyty kości policzkowych, ale chyba nie daje już, e, moim zdaniem takiego ładnego efektu jak ten z My Secret. I teraz wytarłam sobie odrobinę usta z tego balsamu do ust, ponieważ będę nakładać kolejną nowość. Jest to pomadka N Y X matowa Lip Lingerie w odcieniu zero dwa Embellishment. I to jest pomadka, y, którą podzieliła się ze mną Ewa Red Lipstick Monster. Bardzo Ci dziękuję, jeżeli to oglądasz. Jeszcze raz bardzo Ci dziękuję, ponieważ ta pomadka nie jest jeszcze dostępna w Polsce. Ja się bardzo, bardzo napaliłam na ten kolor, bo widzę go bardzo często w makijażach Lindy Hallberg. No i chciałam go mieć bardzo. Jest to taki delikatnie trupi, chłodny odcień różu, który mi się bardzo, bardzo podoba, ale jestem ciekawa Waszych opinii na jego temat, bo jest to trochę niecodzienny kolor, więc jestem ciekawa, jakie są, y, jakie jest Wasze zdanie na ten temat. Także najpierw obrysuję sobie usta konturówką Inglota trzysta osiemnaście. Nie jest to idealnie ten sam odcień, ale nie mam takiego, y, trupiego jak ten. I teraz nakładam pomadkę. Jak widać, mamy tutaj bardzo podobny aplikator do tego aplikatora z Golden Rose, więc jest on dla mnie bardzo wygodny. I tak się to prezentuje, żeby jeszcze troszeczkę zbalansować, y, tą trupiość tego koloru na ustach, na policzki nałożę troszeczkę cieplejszego, y, koloru różu. W tym momencie to się wszystko fajnie, y, zbalansuje. Mam nadzieję, zobaczymy.
Jeżeli chodzi o moje wrażenia na temat tej pomadki, to ogólnie trzyma się u mnie super długo, zjada się bardzo fajnie, wysusza nie tak mocno jak te pomadki nowe z Golden Rose, więc to na jej plus, ale również wysusza, bo każda matowa pomadka niestety ma właściwości wysuszające, z tym musimy się liczyć. Ale największym jej minusem jest to, że kiedy nałożycie jej za dużo, polecam Wam nakładać bardzo cienką, pojedynczą warstwę, ponieważ kiedy jej jest za dużo, to ona się klei. Pomimo tego, że zastyga na pełny mat i jest totalnie matowa, jest naprawdę tak matowa, że szok, to ona się klei. Jak zrobicie sobie coś takiego, że ściśniecie usta razem, to ona się klei. I przez każde takie ściśnięcie mm, ta powierzchnia tej pomadki może się zepsuć, po prostu mechanicznie się zniszczyć. I ona potem osadza się w niektórych miejscach bardziej, w niektórych mniej, co już nie jest takie fajne. Więc gdyby ona się nie kleiła, to jest to rewelacyjny produkt dla mnie. Ale niestety jej minusem jest to, że się klei. I czy warto ją kupić? To wszystko zależy, jaka będzie jej cena, kiedy ona trafi do polskich sklepów. Wiem, że w kwietniu bodajże, w kwietniu, marcu? Nie, marzec już mamy, w kwietniu ma się otwierać sklep online firmy Nyx właśnie. I mam nadzieję, że od razu będą tam te nowości i zależnie od tego, ile ona będzie kosztować, to warto ją spróbować, ponieważ myślę, że tak gdyby ona kosztowała do pięćdziesięciu złotych, to jeszcze jest spoko cena, można by ją spróbować. Natomiast jeżeli ona będzie kosztować więcej niż pięćdziesiąt złotych, to myślę, że już lepiej warto zainwestować w Anastazję Beverly Hills, bądź ym, Jeffree Star, bądź ym, wiem, że jeszcze fajne pomadki ma Dose of Colors i Kat Von D. Więc gdyby ona miała kosztować więcej niż pięćdziesiąt złotych, to wydaje mi się, że nie ma sensu się w to bawić. Takie jest moje zdanie. Ale jeżeli chodzi o kolor, no to dla mnie jest totalnie rewelacyjny, bo jest to coś innego, tego jeszcze nie mam w swojej kosmetyczce. No i faktycznie z takim chłodnym makijażem oka bardzo ładnie się prezentuje, nawet na mojej bladej skórze, ale myślę, że lepiej sprawdzi się do ciemnych karnacji. I to wszystkie kosmetyki, które chciałam Wam dzisiaj pokazać w akcji. Oczywiście czekam na Wasze komentarze odnośnie tego koloru, czy Wam się podoba, czy też nie. I tak, to tyle. Bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się kolejnym razem. Pa, pa!